A ty gdzie? Na cmentarzu, kurwa. W krzokach, kurwa, na cmentarzu. Pa jaki grób stary. Yeah. Tam krzyż leży, kurwa. Idziemy. Stary cmentarz jest tu. Z tysiąc któregoś osiemset, siedemset któregoś roku. Following the footsteps. Szczęścia szukam. Kurwa, już nas postraszyło to. Kasiu łażę po cmentarzu. Stary cmentarz. Au. <laughs> As you can see, everyone is... A, robale mi do majtek włażą, kurwa. Kurwa, ja pierdolę. Oby cię chuj strzelił. Żeś mnie, kurwa, wystraszył, chłopie. Świeczka do palenia. Co tam, bratka? Ja to bym się posrała, kurwa. Thank you very much, guys. Thank you very much. Wystraszyłem się, kurwa, bo muzyka zaczęła grać, kurwa. Ale ktoś tu jeszcze przychodzi, bo tu kurwa kwiatki jakieś są. To jest grób celtycki. Au. Dlaczego mam się bać, Iwcia? A chuj przygoda.